Pewna kobieta mówi: Proszę pani, mój syn pracuje w tym biurze. Przyniosłam mu obiad. Proszę, proszę go zawołać. Dziewczyna odpowiada: Dobrze. Jak ma na imię pani syn? Kobieta mówi: Ali. W tym samym czasie szef mówi do młodego mężczyzny: Zrób jedną rzecz, zanieś ten plik do recepcji. Kiedy chłopak idzie go dostarczyć, widzi swoją matkę stojącą tam. Mamo, ty tutaj? Jak weszłaś do mojego biura? Pyta, ona odpowiada. I co ja teraz zrobię? Tymczasem recepcjonistka mówi: W dziale inżynieryjnym nie ma nikogo o imieniu Ali. Kobieta odpowiada: Mój syn jest tutaj wielkim inżynierem. Zrób tak, zapytaj swojego szefa. Dziewczyna mówi: Dobrze, dowiem się. Proszę poczekać. Syn kobiety, gdy ją widzi, wraca do środka i siada na krześle. Inny pracownik mówi: Dlaczego tu siedzisz? Wstań. Chłopak odpowiada: Panie, proszę pana złożonymi rękami. Jeśli nie będę siedział na tym krześle, moje życie się zawali. Szef pyta: Dlaczego? Chłopak mówi: Moja mama jest na zewnątrz. Wychowała mnie z wielkim trudem, bym został inżynierem. Mój ojciec zmarł, gdy byłem dzieckiem. Po jego śmierci jedynym marzeniem mojej matki było, abym pracował jako inżynier w dużej firmie. Ale mimo dyplomu inżyniera nie znalazłem dobrej pracy. I choć nie chciałem, musiałem przyjąć posadę gońca w pana firmie. Nigdy nie powiedziałem matce, że jestem gońcem. Gdyby się dowiedziała, jej serce by pękło. Szef pyta: jeśli jesteś inżynierem, dlaczego pracujesz jako goniec? I dlaczego nie aplikowałeś na stanowisko inżyniera? Chłopak odpowiada: aplikowałem, nawet w pana firmie, ale podczas rozmowy wybrano Tanię zamiast mnie. Musiałem więc skłamać mamie, żeby jej nie zawieść. Proszę tylko, by dopóki moja mama tu jest, pozwolił mi pan siedzieć na tym miejscu, żeby myślała, że jestem inżynierem. Potem wrócę do swojej pracy gońca. Szef mówi: Nie, nie pozwolę ci tu siedzieć. Okłamałeś matkę i nie mogę tego tolerować. Zadzwonię do niej i powiem jej wszystko. Nie, proszę panie, nie dzwoń do mojej matki, błaga chłopak. Cisza, zadzwonię, odpowiada szef. Dzwoni do recepcji. Proszę wpuścić gościa do środka. Recepcjonistka mówi: Proszę pani, szef panią wzywa. Kobieta wchodzi. Czy mój syn popełnił jakiś błąd? Dlaczego tak stoi? Szef odpowiada: Nie, pani syn nie popełnił żadnego błędu. Jest bardzo utalentowany, pracuje tu jako inżynier. Gdy dowiedziałem się, że pani tu jest, chciałem panią poznać, dlatego panią wezwałem. Co panią tu sprowadza? Kobieta mówi: Dziś mój syn wyszedł bez obiadu, więc mu go przyniosłam. Dobrze, proszę mu go dać, mówi szef. Kobieta podaje jedzenie synowi. Weź, synu, i zjedz na czas. Dobrze, odpowiada chłopak. Dziękuję, panie, że dał pan mojemu synowi pracę w tak dużej firmie. Już sobie pójdę, mówi kobieta i wychodzi. Chłopak mówi: Dziękuję, panie, że dziś mi pan pomógł i nie powiedział prawdy mojej mamie. Szef odpowiada: Nie martw się, od dziś nie będziesz już pracował jako goniec, tylko jako inżynier. Mamy wolne stanowisko. Złóż podanie. Jestem pewny, że zostaniesz wybrany.